Dzień dobry Państwu. Witam ponownie, radca prawny Robert Gałęski z kancelarii LEXBRIDGE. Chciałbym dzisiaj z Państwem porozmawiać na temat kolejnego sukcesu kancelarii, który dotyczył kontroli wydatkowania dotacji. Jest to problem dosyć powszechny i te kontrole powodują wiele uciążliwości w Państwa placówkach. Pojawia się często pytanie, czy musimy się im całkowicie podporządkować, poddać całkowicie woli osób kontrolujących i tutaj nie dysponujemy żadnymi narzędziami obronnymi. Drodzy Państwo, wyrok ten, jaki zapadł przed Wojewódzkim Sądem Administracyjnym w Krakowie, wskazuje, że bynajmniej, że jednak dysponują Państwo mechanizmami kontroli i ta kontrola nie może być nadużywana. Chodzi konkretnie o wyrok z osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o sygnaturze jeden S A łamane przez K R siedemset dziewięćdziesiąt sześć przez dwadzieścia jeden. Referując problematykę krótko, drodzy Państwo, chodziło o to, że organy kontrolne, gmina zażądała, by osoba poddana kontroli, organ prowadzący placówkę niepubliczną, udostępnił, co by było jeszcze zrozumiałe, ale przede wszystkim doniósł do urzędu, przyniósł ze sobą pełną dokumentację dotyczącą wydatkowania otrzymanej dotacji. Nie muszę Państwa przekonywać, jak bardzo jest to problematyczne, jak bardzo jest to pracochłonne, tym bardziej jeżeli chce się, by doniesiono oryginały i kserokopie. I drodzy Państwo, wskutek zaskarżenia tej czynności Wojewódzki Sąd Administracyjny uznał, iż obowiązująca na terenie danej gminy uchwała, bo to ona determinuje zakres kompetencji i uprawnień organów kontrolujących, nie przewiduje takiej formy, jaką jest obowiązek doniesienia dokumentacji do urzędu. Co więcej, przewiduje wyłącznie możliwość kontroli na miejscu poprzez weryfikację w oryginale tej dokumentacji, która się tam znajduje, czyli w przedszkolu niepublicznym. W konsekwencji uznał całą czynność wzywającą do udostępnienia dokumentacji za bezskuteczną, uznając, że organ tutaj przekracza swoje kompetencje. Jeżeli dane uprawnienie kontrolującego nie wynika wyraźnie i bezpośrednio z uchwały, on go nie ma i nie można go domniemać. Dziękuję Państwu.